Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie tani przepis, prosty przepis. Niestety będzie on chwilę trwał, bo musimy potrawę dusić. A nowych widzów zapraszam do subskrypcji i do naciśnięcia dzwonka, który Was poinformuje, kiedy wrzucę nowy film. Więc co nam będzie potrzeba? No potrzebujemy żołądki. U mnie są żołądki indycze. Do tego kiszone ogórki, sól, pieprz. Mam tam smalec, na którym będziemy smażyli, 3 cebule, 4 ząbki czosnku, 1 liść laurowy, 2 ziela angielskie i tutaj mam około litra bulionu. Więc zaczynajmy. Na początku zajmiemy się żołądkami, bo to nam będzie od razu potrzebne. Są dwie szkoły ogólnie, niektórzy skrawają tą białą część. Ja ją zostawiam, z tego względu, że przy długim gotowaniu żołądków ona i tak jeszcze odda z siebie ten kolagen, bo to jest włókno, które jest stworzone z kolagenu, więc na pewno zostawiam. Nic to nie przeszkadza w tym, żeby to po prostu później zjeść. A długie duszenie sprawi, że to się i tak rozpuści, więc nie ma z tym problemu. Porcjuję na takie większe kawałki. Jeżeli zrobicie mniejsze, czas duszenia będzie krótszy po prostu. Oczywiście w środku muszą być czyściutkie. Ja już mam opłukane, ale jeżeli zobaczę po prostu gdzieś coś, co mogę jeszcze obrać, doczyścić, no to oczywiście to robimy. Tak jak tutaj w tym przypadku. Jest tu jeszcze jakaś błonka. Odcinam niepotrzebne. Ok. I takie duże kawałki zostawiam. Tu też jeszcze coś. Oczywiście jak ktoś chce, może przeciąć sobie na mniejsze. Szybciej mu to ta potrawa zmięknie, te żołądki zmiękną w tej potrawie. Na pewno będzie szybciej. Teraz cebulę. Cebulę w kostkę. Większą, mniejszą. Obojętnie. Będziemy to dusili tak długo, aż cebula się rozpadnie i zrobi się z niej taki fajny sos. Ok, cebula ogarnięta. Teraz czosnek. Czosnek po prostu można płatki pokroić. Teraz ogórki. Ogórki w taką grubszą kostkę. Włożę je z powrotem do miseczki i powędrują do lodówki. One będą potrzebne mi na końcu.
Ok, ogórki zostawiam do lodówki i idziemy gotować. Więc pod patelnią lub jakimś większym naczyniem odpalam gaz. Wrzucam smalec i czekam, aż osiągnie wysoką temperaturę. Na gorący smalec wrzucam kminek cały, dużą łyżkę lub pół dużej łyżki. Jak mocno nie lubicie kminku, to połowę dużej łyżki wystarczy. Jak kminek uwolni swoje aromaty i zacznie tak ślicznie pachnieć, dorzucamy cebulę. Całą. I smażymy ją, żeby dostała fajnego koloru. Przynajmniej na złoty kolor. Cebulka już nam nabrała fajnego koloru. Teraz wrzucamy żołądki i dalej smażymy. W tej chwili już żołądki możemy posypać łyżką mąki, nic więcej, łyżką mąki. Sos i tak będzie nam się redukował, więc on i tak zgęstnieje. Ale warto tą łyżkę mąki teraz dać, ona nam się też przysmaży. Ok. Tak to wystarczy. Teraz posypujemy słodką papryką. Ja tutaj dodałem około łyżki słodkiej papryki. Bardziej w tym momencie liść laurowy, ziele angielskie. To jest również ten moment, w którym to posolę. Solą ostrożnie, z tego względu, że czy bulion, czy rosół na pewno już ma w sobie sól, a jeżeli sos się zredukuje, aby tej soli będzie już dużo w bulionie czy w rosole, będziecie to danie mieli po prostu przesolone. Więc tą solą na razie uważamy. Oczywiście pieprz i jak u mnie świeżo mielony. Najlepszy. Dosyć dużo pieprzu. Ci z Was, którzy mogą sobie pozwolić, żeby zrobić tą potrawę pikantną, jak najbardziej papryczkę chili teraz można wkroić lub dodać paprykę ostrą po prostu i tyle. I też dopiero teraz dodam czosnek pokrojony w płatki.
On też się rozgotuje przy duszeniu, także spokojnie mogą być płatki, nie trzeba specjalnie go moździerzem traktować, ani żadnymi wyciskarkami. Tylko w ten sposób. Teraz zalewamy wszystko bulionem lub rosołem, co kto ma. I zostawiamy. Długość gotowania, duszenia, bo za chwileczkę jak to zacznie mi się gotować, ja zmniejszę ten gaz, to dusić będę to danie około 3 godzin, może nawet troszeczkę dłużej, ale mi się wydaje, że 3 godziny wystarczą. Z tego względu, że żołądki mam naprawdę dość spore, nie kroiłem ich na mniejsze kawałki. A chodzi o to, żeby żołądki były bardzo mięciutkie, a ta cebula, ona się rozgotuje i zagęści nam, więc przykrywamy, zmniejszamy płomień. No i te 3 godziny po prostu musimy to gotować raz po raz, podlewając wodą i mieszając, żeby nie przypalić. Po niespełna 3 godzinach powolnego duszenia tak wyglądają nasze żołądki. Zobaczcie ten sos. Fajnie się zagęścił. I o to chodziło. Teraz dodaję tylko ogórki kiszone. One się tylko delikatnie muszą podgrzać. W żadnym wypadku już tego dalej nie będziemy dusili. Nic z tym więcej nie robimy. Zamieszamy, podgrzejemy te ogórki. Teraz tylko spróbuję. Można podawać z kaszą, z ziemniakami, tak jak normalny gulasz. Można zjeść sobie z chlebem, z bułką. Naprawdę świetny przepis. Gorąco polecam. Pyszne. Naprawdę bardzo pyszne danie. Wspaniała rzecz. Bardzo prosta i bardzo tania. Żołądki mięciutkie. Jeszcze raz gorąco polecam. Zachęcam do zaglądania na moje przepisy. Tym, którzy nie mają mojej subskrypcji, proponuję zasubskrybować i kliknąć dzwonek. On Was poinformuje o nowych moich filmach, które wrzucam na YouTube'a. I do zobaczenia przy następnym przepisie. Pozdrawiam.